Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to jest Brzozowy Las w serii Assassin's Creed 3. No i kontynuujemy sobie fabułę.
Hold and state your business!
Stay with your business. Dobra, klikamy sobie E, konflikt narasta.
I'm looking for Israel Putnam.
On whose orders?
Zobacz sobie sam.
Samuel Adams.
Follow me.
O kurczę, czy jeden nam pomoże, dziadek? To dobrze.
This is not Bunker Hill.
Aye, it's Breeds. There's been some disagreement as to where we should encamp.
Any news from Boston?
The Tories aren't moving, and any time we try to press them, we lose a dozen men.
Skąd tutaj tej mgły? To tak irytuje.
I think Putnam and the others plan to assemble artillery on these hills. A good shelling might make the Redcoats rethink their strategy.
And what of John Pitcairn?
That bastard's the cagiest of the bunch. He's appeared time to time to taunt us or send regards by way of cannon fire. It's all right, though. He'll have what's coming to him soon enough.
Dokładnie. I to z naszej ręki pewnie zginie. No, koniś, żyjesz? Nie, nie, te konisi naprawdę czasami nie żyją, nie? W ogóle nie chcą biegać czasami. O, ten jego też chyba się zmachał. O, patrz, jak wystartował.
Putnam's just up ahead. You can't...
I don't care much for your excuses, gentlemen. We should be building on Bunker Hill. Breeds is closer to the city, but it is also closer to their artillery.
Our orders came from men.
Jeb, ładnie rozwaliło.
I rest my case. I'm going back to Bunker Hill.
No za bardzo się chyba nie przejął.
Good day, gentlemen.
General Putnam!
What?
I'm looking for John Pitcairn. I was told you would be able to help me find him.
He's tucked away inside that city with no reason to leave. So long as that ship continues its assault, we'll never flush him out.
But if the ship was silenced,
Well, then poor John might be forced to get off his arse and come forward.
I shall fly this flag to signal my success.
And I shall speak fondly of you at your funeral.
No to za bardzo nam tutaj nie chce pomóc. Jeśli dobrze zinterpretowałem. Żadnych obrażeń, tak? Spróbujmy. O cholera. To jest gorsze niż miny. Miny przynajmniej czasami widać. Shit. Ciekaw jestem, czy dobrze idę w ogóle. Przyjechały czerwoni. Przyjechali w zasadzie. Dobra, teraz spoko by było, gdyby mnie nie zobaczyli. Cholera jasna. Ale idziemy, idziemy, przemy do przodu, tylko żeby mieć po lewej, nie? Okej, dobra, udało się. Mam zajumać grenadiera z powietrza, bardzo dobrze. Spróbujemy podołać dzisiejszym zadaniom dodatkowym. A jak się oczywiście nie uda, to się tu również nic nie stanie. No halo, wspinaj się, ziomeczku. Nie chcę się wspinać. Spróbujemy od tylca. Tu się chyba już da. Tędyk. Tak jest. Gdzie on jest? Zaraz zobaczymy. Coś ty, Connor, najlepszego teraz narobił. Nie widzę go. Ha, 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 ha. Nie mam pojęcia, co mam zrobić. <clears throat> Podpal proch, tak? Spróbujmy to zrobić. A stąd? Cholera jasna. Cholera jasna.
No to spieprzyłem, lekko mówiąc. I kombo się mi posypało. Ale sobie z nimi spokojnie poradzimy. Gdzie mnie to... Co? Jak mi w ryj rozwalił? Ło, jakie to było zajebiste. No to I'm out. I jebot. Pięknie wybuchło. Teraz tutaj by się warto jakoś dostać na ten statek, chociaż nie mam pojęcia, jak to zrobić. Chyba tędy podejrzewam. No. Cia. O kurde, nie podłożyłem. No to się trzeba bić. Ło, jak dostałem. Ale go chciał dziabnąć fajnie, ale nie wyszło, no. Ten luj to... Co on robi? No właśnie, no właśnie, no. Jeden został sam, no jak po prostu w typa nie wierzę. A może to jest ten grenadier cały, sam go rozwalić. Serio? Od nowa muszę robić? Naprawdę? Ja sobie robicie? To zacznijmy od tego w takim razie. I zabijmy grenadiera z powietrza. Jeżeli mówimy o tym samym typie. Gra w sensie ja. Wow. O, to był jednak ten. Także +1 do punktacji. Ale mu tam fajnie zajumał. Dobra. Tu mam już załatwione. A tamten stateczek to będzie banalny.
Tamten stateczek, drugi to jest lajcik już. Tutaj się tylko dostać. Od tamtej strony podrzucić. I luz blues. Oj, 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 oj. O, już mnie wyczaili, ale to się nic nie dzieje. Oni nie są mi w stanie wyrządzić poważniej krzywdy. Jakoś tam zawsze wyrządzą, ale na pewno niedużą. Chociaż nawet ci na widocznie mnie nie dotkną. Tak jest. No i podrzucone. Uciekamy. Jebut. Aha, mam jeszcze podwiesić flagi. No dobra. I teraz zobaczymy, jak zareaguje pan generał na moje wyczyny. Podejrzewam, że będzie mu głupio, że nas tak olał. Ewentualnie uzna, że wcale to nie był dobry czyn. W sensie duży czyn. Taki, wiecie, znaczący. Zaraz zobaczymy. Nigdy nie wiadomo, co po takich ludziach się spodziewać. Oj, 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 tu mogłem łatwo spaść teraz. No właśnie, no właśnie. Tak to jest, jak nie widzimy, na co się wspinamy, bo... Dobra. Okej. Okej. I zmiana flagi. A, tylko na jednym. Okej. No to śmigamy do brzegu. No halo, biegaj, biegaj, biegaj. Aha, bo to misja ukończona także. Dobra. Nie zdziwię się, jak koniec jest sekwencji. Chociaż nie, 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 dopiero kończyliśmy, to nie. A, mam jechać za nim, no to prowadź, ziomeczku. You received new message. Ci obśrupane nogi, ręce. Ale jest zwycięstwo.
Co mnie bardzo cieszy. O, i wjeżdżamy na wzgórze, czyli zawsze dowódcy byli na wzgórzach, to pewnie już gdzieś tutaj jesteśmy prawie na miejscu.
The enemy advances, and you tremble. They've better numbers, you say. Better weapons, better training. But I do not fear. And neither should you. For what they have in material, they lack in conviction and care. But not us. We have discipline. We have order. And most importantly, we have passion. We believe. So maintain vigilance. Conserve your ammo. Ensure a proper line of sight. And above all else, men, do not fire until you see the whites of their eyes. Well, I'll be damned. You did it.
That was quite a speech.
Lies, all of it, I'm afraid. Still, such words have carried us thus far.
And what of Pitcairn?
He's left Boston, as I said he would, and set up camp on Molten Hill. There's no good way to get at him. Not with that maelstrom brewing down below. I suppose you could circle around a bit, or wait for us to thin their ranks.
There is no time. I will have to chance a direct approach.
That's twice today you've proposed the impossible.
I see no other choice.
That's 'cause you're mad as a March hare, son.
Podejrzewam, że to będzie ta akcja z trailera.
I expect an apology on my return.
Kojarzę właśnie taką akcję. Nawet chyba użyłem kilka fragmentów z niej w trailerze. No, kurwa, nie w trailerze. O luju. Wiecie w czym? W intrze, no. Trzeba się, nie no, mi się troszkę zrespi to moje życie. O Jezu, nie chciałem tego włączyć. Znaczy może lepiej, żeby mnie zajumali.
No. Już wolałem się zabić niż męczyć z tymi kilkunastoma procentami HP. Lecimy teraz.
The enemy is in range! Down! Get down!
No prawie!
Get to cover! Get down!
Co jest? Już dopiero wystrzelili.
They're firing! Take cover! Get down!
No dobra, no to jeszcze raz.
Find some cover!
No.
They're firing!
Gówno! Nie działa.
Incoming! Get down! They're firing! Down! Get down! Take cover! They're firing! Take cover! Get down!
Ałała, prawie.
They're firing!
Dobra, mamy 0 HP. O kurwa. Jezu, jeszcze się wysypało.
Don't lose sight! Got it, boy! Until you die!
Miss. O shit. To co, bijemy się? Kuźwa. Ale są grenadiery, to z grenadierami ja sobie nie poradzę. Nie ma szans. Zwijam się tam, panowie. Nie ma którędy za bardzo też. Przynajmniej ja nie widzę którędy. Widzieliście, jak ja ich biłem? Kuźwa z powietrza. To już w ogóle jest kosmos, nie?
Ałała! Aby mnie tutaj pierdyknął z tej swojej... O Boże! Tędy. Mam drogę, mam drogę, mam! Co robisz, Connor, no? Connor! Czemu ty mnie tak się irytujesz, no? No, halo, Connor? On cię bez kitu nie reaguje na moje polecenia. No halo, dawaj, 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 wbijaj się tam. Stary, blisko, teraz żeby tylko nie strzelili, bo mamy przesrane. Ty kurwo złamana. Nie wierzę w typów. Wszystko przez ciebie, gruba świnio. Gdzie jest ten Connor? To przez ciebie też w sumie. Idziemy jeszcze raz. Dobra, nie widzą mnie, nie widzą mnie, nie widzą, nie widzą, nie widzą, nie widzą, nie widzą, nie widzą. Nie widzą! Jest! <clears throat> Jest i ten luj. Aha, z powietrza miało być, super. Zajebisty jesteś. Tylko jego zajumać, naprawdę, tylko jego chcę. Nie chcę nikogo innego, chcę tylko jego. Odwalić się ode mnie, powiedziałem. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, nie, nie. Spacja! Dobrze. Nauczyliście mnie tego pod ostatnim odcinkiem. Ktoś tam napisał, że właśnie tak powinno się robić, no to tak robię już, nie? Zaraz mnie zajumają. Oho, wygadałem się. A Boże. Ale dobra, da radę, da radę, da radę. Przynajmniej kolejny cel będzie. Approved. Jak z powietrza? Nie, nie, nie da się tam dojść przecież. A. Ciekawe, kto mnie zobaczył i skąd. W mordę kopany.
Bomby dymne by się jakieś przydały. Dobra, zajmiemy sobie obstawę i będzie spokój. Coś jeszcze? Tylko Pitcairn został, jak mi przykro. Stary, nawet nie wiesz. Ałała, zostałem troszeczkę. Dobra, panie Rambo, skończ tą... No bigo, na ziemi, nie krzani to, że leży. Normalnie bym tak nie postąpił, bo leżącego się nie kopie, ale no już bez jaj. Takiego luja to można. O ty kurwa, złamana. Jeszcze mu przyłóż, już ma połowę hapsów. Ałała, co z piąchy bijesz? Co on mi tak huknął tak dziwnie mocno? No patrz, co zrobił ty! Może z broni go zajumać, to chyba jest też dobry pomysł. Strzeliłem przecież, nienawidzę tej gry. No nic, ten moment sobie chyba przejdę już w następnym odcinku, ponieważ dzisiaj to już byłoby i tak za długo. Także to by było na tyle, dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym sobie zabijemy Pitcairna. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!